Teraz, Vi, odwracam jej uwagę. Wypnij ją z sieci.
Jak?
Zrób sobie przerwę.
O kurde.
Kurwa!
O pierdziele.
Wiedziałem, że tak będzie.
Chłopie, to legendarny miecz. Na cholerę ty tutaj przylazłeś. Hej siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Już w kolejnym odcineczku z Cyberpunka. Właśnie wstaliśmy, spaliśmy właśnie na tym dziadostwie, a teraz musimy wsiadać od razu do pojazdu i lecieć na akcję. No dobra, co tu dużo mówić. Nie ma czasu. Wkraczamy do akcji. Wyspałem się, wiesz. Śmigamy. No dawaj, dawaj, gazu, gazu. Masz rezerwę czy co? Okej, jesteśmy na miejscu. To co?
Dobra, ruszyła!
Rozpędź ją!
Dobra, ta już zapiernicza. O kurde. Ma przyspieszenie. Ekipa z nami jedzie, łeb w łeb.
Jadą szybciej niż myśleliśmy. Nie wiem, czy ich wyprzedzimy.
Trzeba odłączyć jeden z wagonów, to przyspieszy. Wi, nie ma na co czekać! Rozwal sprzęt tego wagonu!
Co? Dobra, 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 dobra.
Zbliżamy się, ale wciąż za wolno.
Zajebiście! Wi, strzelaj w ten cholerny sprzęt!
Ciężko było trafić. Ale ja już strzeliłem.
Otoczcie ich, jak tylko zostaną odcięci!
A to co to za gówno? Nasze? Dron, Miltech. Okej. No i cacy.
Dobra, ciężarówki są wasze, chłopcy.
Pierdyknął.
Rusz dupę, Teddy.
Ale to mocne.
Pożałują tego.
Kurde, przegrzałem działo.
Raz, raz, raz!
Cholera. Twardzi są.
Pośpieszcie się!
Widzieliście coś takiego?
Mamy ich! Ognia! Ognia!
Zajebiście!
Raz, raz, raz!
Mitch, Bob, jazda!
Wszystko zgodnie z planem, szefowo.
Dobra, pociąg odjeżdża, ruszajcie!
Dobra, lecimy, dawaj. To było dobre.
Gotowy.
No dobra. Tu się uwinęliśmy. Dosyć szybko. O tak. Na razie spokój.
Udało się!
No pewnie, mówiłam ci!
Mam nadzieję, że wszystko przyjdzie dobrze z planem, bo na razie wszystko jest git.
Jak tam, Vi, dobrze się bawiłeś?
Pewnie.
Ciesz się, że nie będziesz musiał poskręcać z nami tego złomu. Dla Mitcha i Tediego prawdziwa zabawa dopiero się zaczyna.
No dobra. Ja pierdzielę, ale ciężarówka. Militech. Żeby nas nie rozjechali. Dawaj, dawaj, jedziemy. Ja pierdzielę, ale to była gruba akcja. Ale oni się przepychają na tej drodze. No zero po prostu jakiegoś...
Okej, straciłam połączenie z kanałem Militechu. Zorientowali się, że ktoś jeszcze słucha i zmienili kody.
Jak dla mnie, w samą porę.
Idealnie. O ja pierdzielę, ma przyspieszenie ta fura. No dobra. Powrotem w domu.
Jak chcesz, to ja z nim pogadam.
Nie, dzięki, sama to załatwię.
No dobra. Idziemy zobaczyć, o co chodzi. Sol może nas tam nie ochrzanić za tą akcję. Ale może sami tam nie pójdziemy.
Kurwa, Panam!
Zaczyna się.
Oho. Dobra, to może staniemy sobie z tyłu. Przeładuję sobie, żeby...
Co to jest?
To, co widzisz. Basilisk.
Widzę dwie ciężarówki z wielkim logo Militechu. Kurwa, Panam, widać je stąd na mile.
Myślisz, że mało mamy kłopotów? Rafeni mogą zaatakować w każdej chwili.
Ja pierdzielę.
A teraz jeszcze pieprzony Militech?
Zamknij się! Zamknij się w końcu, kurwa! Kurwa! Chcesz już się zawsze wysługiwać korporacjom?
Ale nerwy.
Proszę bardzo! W takim razie zostawmy sobie Basiliska jego pamiątkę po tym, kim kiedyś byli Aldecaldos. Albo wiesz co? Może następnym razem, jak ktoś nas zaatakuje, będziemy mieli się jak bronić!
Jak tylko skończę z biotechniką, zwołuję zebranie rodziny w twojej sprawie. Do tego czasu nie chcę tu widzieć tych ciężarówek.
A co z Basiliskiem? Możemy go poskładać?
Rób co chcesz. A teraz zejdź mi z oczu.
O cholera.
Bob, Mitch, przestawcie ciężarówki na tyły obozu. Musimy je rozładować.
Dobra, a co potem chcesz z nimi zrobić?
Mam na to pomysł.
Mocne masz płuca.
Dzięki. Ostatnio odstawiłam taki numer, jak miałam 10 lat.
<laughs>
No i patrz, to dalej działa. Wydaje mi się, że rodzina jest po twojej stronie.
Tak? A po czym to poznałeś? Bo jakoś nikt się nie odezwał.
Po tym, jak pożerali wzrokiem basiliska. Nomadzi i pancery.
O tak.
Pancery nomadzi. Kupiłaś ich od razu.
Zobaczymy.
Jeśli będziesz mnie potrzebować, daj znak i przyjadę.
Vi, na pewno będę cię potrzebować. Więc spodziewaj się telefonu.
Będę czekać. Trzymaj się.
Papatki. W takim razie reputacja już 37 poziom. O cholera, sorry za tą stłuczkę. Ale też mam taką fajną furkę, wiecie, taką w waszym stylu. Trochę nomadową. Udaj się do kaplicy. No dobra, może w końcu tam jakoś dojedziemy. No dobra, zobaczymy się już na miejscu.
Parada wkrótce się zacznie. Będę na ciebie czekać tam, gdzie poprzednio.
Przy straganach. No, tylko nie pakuj się w kłopoty.
Okej, Takemura nalega, żeby jak najszybciej się do niego dostać. W takim razie lecimy. No dobra, jesteśmy blisko tej Kimury. Idziemy już z nim się spotkać i ustalić ostatnie szczegóły.
Mhm, w samą porę.
Ej, śmiecisz!
Takemura. Świetnie wyglądasz.
Tak, a czuję się nie najlepiej. Spróbowałem lokalnego hamburgera.
I jak smakował?
O, ty biedaczku.
Zapytaj ludzi na dole.
<laughs>
Parada wkrótce się zacznie. Naniosłem małe poprawki na dane od Wakako. Najlepiej sam zobacz, na czym stoimy.
Dawaj, gościu.
Po pierwsze, ten malware działa i to lepiej niż się spodziewałem. Mamy oczy i uszy w pomieszczeniu ochrony. Zerknąłem na monitoring. Zlokalizowałem gniazda snajperów.
No dobra, to się przyda.
Strzelców jest trzech. Musisz unieszkodliwić każdego z nich, zanim oni unieszkodliwią mnie. Widzisz, można się do nich dostać na kilka sposobów. Pierwszy jest blisko, nie stanowi problemu. Gorzej z drugim, będziesz musiał się trochę powspinać. Zostaje trzeci, przyczaił się na pomoście technicznym nad ulicą. My jesteśmy tutaj, a platforma Hanako-samy zatrzyma się tu, blisko wyjścia ewakuacyjnego, z którego skorzystamy po wszystkim. Z tych punktów będziesz mieć świetny widok na paradę, ale uważaj, snajperzy będą mieć jeszcze lepszy. Zwrócisz czymś ich uwagę, banki po złodzieju.
Nie ma problemu.
Brzmi niebezpiecznie?
Jesteśmy w tym najlepsi.
Ja muszę wskoczyć na platformę, dostać się do środka przez okno i stanąć twarzą w twarz z Hanako-samą.
Nie, tam dasz radę.
Tego ostatniego boję się chyba najbardziej. Wszystko jasne? Jesteś gotowy?
Tak.
Poczekaj, gdyby się nie udało, mamy jakiś plan awaryjny?
Zastanów się. Zostałem oskarżony o zdradę Arasaki. Za chwilę spróbuję dostać się do siostry CEO. Powiem bez ogródek. Nie przewiduję żadnych planów awaryjnych. Ten musi się udać.
Okej, jestem gotowy. Pytanie, czy ty jesteś?
Przecież opracowałem ten plan.
I wciąż uparcie pomijasz w nim swojego kumpla Odę.
Oda to człowiek honoru. Nie podniesie na mnie ręki.
Do momentu, w którym nie spadniesz Hanako na kark.
Ciekawe, jak to się skończy.
To prawda. W takich momentach honor schodzi na drugi plan, zwycięża instynkt i szybkość.
No i?
Więc mam nadzieję, że wciąż jestem od niego szybszy.
<laughs>
Uważaj na siebie.
No dobra. Zobaczymy, czy sobie udamy z tą misją.
Pięknie, po prostu rewelacja.
Jestem na pozycji, platformy właśnie wyruszyły.
Festyn jak cholera.
Pamiętaj, żeby uważać, bo ściągniesz na siebie drony Arasaki.
O jest.
Widziałem też netrunnerkę w korporacyjnym uniformie. Gdzieś się zaszyła.
Przyjąłem. Jestem gotowy.
No to zaczynajmy. Musisz zdążyć, zanim pojawi się platforma Hanako-samy.
Dobra, czyli co? Mam rozpieprzyć snajperów? Jak mam to zrobić do jasnej ciasnej? Ej. Tam jest jeden. Czy jest tu jakiś skok?
I jeszcze to.
Jak mam skakać? Nie mogę skakać nawet. Kurde. Zaraz się wkurzę.
Chodź, powinniśmy wracać do
To jest dobry sposób chyba.
Jesteś już blisko. Masz go prawie przed sobą. Obserwuje tłum i nie zwraca uwagi na tyły.
Okej, zajdę go.
O kurde. Da się to wyłączyć? Chyba nie.
Za ile? A zabezpieczenie dla rodziny? To trochę mało. Dobra, ogarnę.
Uwaga, podejrzane zachowanie w sektorze 3C.
Takemura, ściągnąłem tego bliższego.
Teraz wskocz na balkon obok zielonego neonu i wejdź do windy. U góry jest kładka na drugą stronę ulicy.
Dobra.
Pierdolcie się wszyscy!
Nie chcę.
Zabili Toma i nawet nie wydali ciała! A bez ciała nie...
Wi, mam coś ważnego. To Oda. Rozmawia z kimś na łączach.
Kurde, źle poszedłem.
Podpinam cię, posłuchamy razem.
Dobra, dawaj.
Zabezpieczenia nie spełniają żadnych standardów. Hanako-samy w ogóle nie powinno tu być. Kwestionujesz rozkazy Yorinobu? Rób, co do ciebie należy. Przyjąłem. Bez odbioru. Tak jak przewidywaliśmy. Oda jest tutaj. Dam ci znać, jeśli wypłynie coś więcej.
Ja wiem, kim był ten drugi. Pierdolony Adam Smasher.
O.
Spokojnie. To na pewno on?
Ten głos rozpoznam wszędzie.
Tu gość, który go zabił.
A wiesz co? Bardzo dobrze, że tu jest.
Bardzo dobrze?
Skoro już obudziłem się w świecie bez Saburo Arasaki, Smasher musi mi wystarczyć.
Tobie? Ty niczym nie ryzykujesz.
No dobrze, nam, bo to ty pociągniesz za ten cholerny spust.
Pogadałeś? Bo nie wiem.
Spróbuj się dostać do części technicznej. Stamtąd przebijesz wyżej.
Czy to jest część techniczna? Czy znów coś popieprzyłem? A jednak.
Coś słabo ten mostek wygląda. Jesteś pewien, że Takemura nie chce cię zabić?
Kurwa, prawie spadłem!
O ja pierdzielę.
Nie zwracaj na siebie uwagi.
Nie zwracaj na siebie uwagi.
A nie mówiłem?
Takemura. Ty wariacie.
Musisz się jakoś opuścić na dół. Tylko ostrożnie. Właśnie tak. Nie za szybko. Nie chcemy cię szukać na dole.
Spieprzyć to? Chyba trzeba.
Saburo pilot trzeciej eskadry w stopniu sierżanta.
A jednak spieprzyło. Samo.
Założyciel i CEO największego
Zepsuj w platformę? Co to da?
żołnierz, przedsiębiorca, wizjoner.
Aha.
Mój ojciec. Nie kieruję tych słów do jego przyjaciół, członków.
Jasna cholera, co to się dzieje?
Kieruję je do jego przeciwników.
Coś mi się popierdzieliło przez chwilę.
To właśnie tutaj, w tym mieście. 50 lat temu w Night City nasi wrogowie nie pierwszy raz ujawnili swoje oblicze. Tchórzliwy akt terroru pochłonął 4000 pracowników Arasaka Corporation, obywateli tego miasta.
Okej.
Arasaka Tower runął. A jednak wciąż widzę ponad dechami.
Jesteśmy coraz bliżej. Może to tak napieprza.
Potężniejszą i trwalszą niż wcześniej. Niedawno mój ojciec padł ofiarą równie tchórzliwej zbrodni. Zbrodni wymierzonej w świat.
Czy to jest zły? Chyba na pewno to jest zły.
50
Jeszcze parę metrów i snajper jest twój.
doświadczenia. A Night City jest tego naocznym.
Jasna cholera, ja muszę skakać nad tymi gównami. Boże, że ja to tworzyłem w ogóle.
Przyjąłem, ta panna nie gniazdo, już sprawdzam obszar.
Milczenie nie jest to wygaszony płomień.
Jak to się mówi, cel zdjęty.
Coś, co chciałem usłyszeć.
Cholera.
Na końcu pomieszczenia znajdziesz drzwi prowadzące na klatkę schodową. To najszybsza droga do następnego snajpera. Wysoko się zaszył.
W kontakcie.
Ja pierdzielę. Po pierwsze co, to muszę sobie... No niech będzie ta budowa ciała, ale nie, to są tylko te punkty. Okej, teraz trochę karabin sobie rozwiniemy. Niech będzie tak. No i oczywiście na pierwszy to nie będzie snajperka, tylko bierzemy nasz niezawodny już pistolet.
Boże, czy mogę to jakoś zaktywować?
To znowu Oda, posłuchaj.
Komunikat o naruszeniu bezpieczeństwa. Trzeba ją stąd ewakuować. Natychmiast. Arasaka potrafi ochronić swoich przywódców. Zapytaj swojego szefa, co jest dla niego ważniejsze. Wizerunek czy życie siostry. Sytuacja jest pod kontrolą. Bez odbioru.
Słyszałeś? Chyba się połapali, musimy się śpieszyć.
Kurde, strefa wroga. Ale chyba mnie nie wykryli jeszcze, co?
Nie kieruje przyjaciół, członków rodziny i partnerów.
Dobra, ten unieszkodliwiony. Tu jest balkon. Powoli, powoli damy radę sobie. Ci snajperzy, no nie.
Spróbuj się dostać do części technicznej. Stamtąd przebijesz wyżej. A jeśli się nie uda, możesz przejść po tej kładce na prawo. Tylko uważaj na silniki platform. Trzymaj głowę nisko, bo cię usmażą.
Silniki platform, przepraszam bardzo? A, o kurde.
Możesz spróbować się wspiąć po tych rurach. Wyglądają na wytrzymałe.
Co ty gadasz? W których rurach? On chyba lepiej zna ten teren niż my. Dobra.
To teren budowy. Bądź ostrożny. Nie chcemy, żeby robotnicy wezwali ochronę.
O pieprze. To nie miało chyba tak wyglądać, co? Mam nadzieję, że nie zwróciłem na siebie uwagi. To co? Lecimy wyżej. Budowa. Ja pierdzielę, ale stresuwa. A, jeszcze ta czerwona winda. Czerwony kolor wcale nie relaksuje. Dobra, pora sobie jakoś to... Co jest? Jak mam tam wejść? A, dobra. Dobra, trochę przyspieszyłem tempa. O kurde, tędy? Czy może górą? A, przejdźmy tędy.
Tę kładkę patroluje strzelec.
A, to akurat się sobie nad nim przeszliśmy. A, jednak nie, musimy wrócić.
W białej marynarce. Przyjąłem. Potwierdzam, to wrogi agent. Baza melduje brak
I po kłopocie.
Cholera.
Widzę.
Mówił o Takemurze.
Bardzo dobrze. Wciąż mamy tu jeden problem.
To znaczy?
Ta netranerka Arasaki przejęła kontrolę nad wszystkimi sieciami.
O, ja pierdzielę.
Musisz się jej pozbyć, bo inaczej nie uda nam się przejąć platformy. Zaszyła się w nieukończonym apartamentowcu niedaleko gniazda drugiego snajpera.
Okej, idę po nią.
A, tamta winda. Tu widziałem, że za oknem lata ten dron. Mam nadzieję, że się uwiniemy przed nim. Cholera, ta winda ma... W dół jedziemy czy w górę? Bo już mi się porąbało. Dobra, nie wiem. Balkon. Foyer, to chyba to jest. Nie, balkon jednak. Kurde, wybory, gdzie mamy lecieć windą, to jest najgorsze. Jezu, co to za... Paszcza. Wyłazimy. O kurde.
Cholera, niedobrze.
Da się tu jakimś alternatywnym? Nie. Dobra, coś tu jest.
Teraz, Vi, odwracam jej uwagę. Wypnij ją z sieci.
Jak?
Zrób sobie przerwę.
O kurde.
Kurwa!
O pierdziele. O, wyłączyły ci się twoje fajne odbiorniki.
Wiedziałem, że tak będzie.
No i to jest to. Wiem. Chłopie, zapłaciłem 100 koła za tą moją.
Wychodź! Nic ci nie grozi.
No dawaj, wyłaź. Cholera. Wymarnuję ciebie całą amunicję. 1500, ziomek. Wiem, wiem. Czegoś takiego dawno nie widziałeś. Ja pierdzielę, chłopie. Nie przesadzasz? Pokonaj Odę. Czy on mi właśnie spierniczył gdzieś? Niespodzianka, niewidzialny byczku.
Chyba zapaliłeś się. Chłopie. Teraz ci pokażę fajną broń. Posługiwała się nią kobieta. Ale to nie jest takie badziewie. To co?
Właśnie tak!
Tak? To znaczy jak? Gdzie jesteś, dziaduwo? Takie... Nie, jak on się nazywa? Oda. Przypomniał mi się ten. Oda z Wiedźmina. Cholera. No zszedł mi. Cholera, on się leczy. Gdzie to gówno? Gówniarzu, gdzie ty jesteś? Czaisz, że mogę przerwać twoje leczenie? Tylko nie możesz mi uciekać. To bardzo lamerskie, że się leczysz. Okej, i teraz broń naszej koleżaneczki wlatuje. Na rewir. Albo nasza. No dawaj. O, mamy to. To mega umiejętność. Dobra.
Zapłacisz za to!
Okej. Oj, Lizzie, dzięki za tą spluwę.
Udało mi się.
Oda-san nie żyje?
Oddycha. Jeszcze.
To co?
Przepraszam, Oda.
Nie.
Ty mi też nie zostawiasz wyboru.
Ty nie musiałeś tego robić.
Już zrobiłem to samo. Musiałem, nie lubię niedokończonych spraw.
Musiałem. Nie lubię zostawiać za sobą niedokończonych spraw. One później wracają i kopią cię w dupę.
Rozumiem. Będę o tym pamiętał. Teraz już ci nic nie powinno przeszkodzić. Kontynuujemy.
No dobra, dawaj. Może to był twój były kumpel. Dobra, tą kumpelę to oszczędzę.
Okej, udało się. Jestem w systemie. Hanako jest w środku.
Załatwiliśmy Odę.
No i co robi?
Chyba chce do kogoś zadzwonić.
Spróbuj podsłuchać. Tylko nie zapomnij wyłączyć systemu alarmowego. Wtedy wchodzę.
Jak?
危険だと警告されたの。小田とも連絡が取れないし、何か変だわ。
パレードを中止すれば弱さを露呈したと思われる。
弱さ？誰の？あなたの。
俺たちだ。
私が参加したのはあくまでもお父様を追悼するため。操り人形になるためじゃないわ。
この見せ物ではみんなに役割がある。美智子は文句を言ってないぞ。だがお前が言うなら中止してもいい。全部やめだ。お前の安全が第一だからな。
Ale działa. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli się tu pakować.
兄さん、やり終えましょう。
ありがとう、花子。せっかくの式典だ。やり終えなければ悔いが残る。
Takemura, systemy zablokowane. Teraz albo nigdy.
No dawaj, pogadasz z nią.
お父様。
Mamy go.
花子様、お許しを。
あなたは。
どうか話だけでもお聞きください。三郎様はこれが俺にできる最後のご奉仕なのです。
父のことを口にしないで。
三郎様の死について真実を明かすことは、花子様、無礼を働きたくありません。しかし。
No dobra.
Uciekaj, Vi!
Zaczyna się.
A kurwa, kurwa!
Zastrzelił ją?
Cokolwiek zrobił, teraz dopiero mamy przejebane.
Wiedziałem, że nie można mu ufać. Miałeś go przecież trzymać na krótkiej smyczy. Lepiej stąd spierdalajmy i to szybko.
To dobra, spadam stąd. O Jezu, podwójny skok, gdyby nie on. No dawaj, kurde, spadamy stąd. Już się dosyć nastrzeliliśmy.
Vi, jesteś bezpieczny?
Na razie ten winnie.
Chwilowo tak. Coś ty kurwa odwalił!
Nie ma czasu na wyjaśnienia, musimy się spotkać.
Gdzie jesteś?
Pustostan przy Vine Street. Drugie piętro, mieszkanie 303. Zapukaj 4 razy. Pośpiesz się!
Dobra, biorę w takim razie moją najlepszą furę.
W porządku? Wchodzimy na wizję.
No dobra. W takim razie wysiadka.
Aj, kurwa.
Wyżej? Oczywiście, że tak. Ach. Dobra, musimy tam dostać jak najszybciej. Jesteśmy tu bezpieczni? Chyba tak. Dobra. No dobra, jesteśmy. Zapukaj 4 razy, to było tak. Okej. No dobra, to co za tymi drzwiami? Zobaczymy już w następnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie. Kto dotrwał do końca, powinien dać suba i lajka, bo mu się zwyczajnie podobało.
W porządku. Wchodź szybko. Bałem się, że cię dopadli.
Trzymajcie się. Cześć! Okej.